Rzecz nie jest w twoich zdolnościach. W duchowym nie ma żadnych zdolności. Człowiek w tym duchowym planie jest stworzony jednakowym. Każdy. Chociaż nam się wydaje, że jeden ma więcej zdolności, inny mniej. U jednego jest większe pragnienie, żeby rozwijać duszę i on podąża, pragnie bardziej jak inny. I to jego pragnienie, ono określa. Ono jest decydujące tutaj, a nie talent. I oto to jest bardzo ważny moment. Nie zdolności, nie talenty, nie jakieś tam umiejętności, nie sprawny mózg, a stopień pragnienia do duchowego określa stopień szybkości i intensywności rozwoju i tego ruchu w kierunku wiecznego istnienia. I tego my się tutaj uczymy. On powiedział nam tutaj bardzo naprawdę ważną rzecz, elementarną. I zawsze po tym rozpoznacie prawdziwego kabalistę. To jest jedna z rzeczy, po której można bardzo prosto poznać, że ktoś jest kabalistą, a ktoś nie jest. Że ktoś się rozwija, a ktoś się nie rozwija. Po prostu po człowieku, który się rzeczywiście duchowo rozwija, widać jego ogromne pragnienie do duchowego. On może nie rozumieć, on może w tym wszystkim być zaplątany. On może zadawać mnóstwo pytań. Może mieć nawet wątpliwości. Ale ten człowiek, on będzie miał zawsze ogromne pragnienie i on zawsze będzie uparcie podążał za tym duchowym. On będzie się uparcie uczył, on będzie słuchał lekcji, on będzie czytał, on będzie kombinował, żeby wszelkimi sposobami się rozwijać. On ma pragnienie. I to jest właśnie decydujące. I ten człowiek do duchowego dojdzie. Dużo, dużo szybciej i wyżej wejdzie niż człowiek, który będzie obok niego, który będzie błyskotliwy, który wszystko będzie umiał, rysował, na rysunkach pokaże. On wszystko rozumie, cały mechanizm. Ale on nie ma w sobie takiego pragnienia. I on nie dojdzie tak wysoko. To są bardzo ważne rzeczy.